Witamy w tygodniu czwartym budowy u Romanów. Dużo zmian, na pewno będzie bardzo ciekawie, bo domek nabiera swoich ostatecznych kształtów. Chodźmy zobaczyć, jak zmienił się domek w tygodniu czwartym. Panowie są na dachu, Boże, jacy odważni w ogóle. Matko Boska. Duże podziękowania dla rodziców Mateusza za pożyczenie nam samochodu. Pogoda, <laughs> jak widać, nastroje napięte. Stwierdziliśmy, że elektryka, elektryk tyka.
Tak, było starcie tytanów.
<laughs> Panowie elektrycy mieli spięcie, <laughs> bo
Czy pan podłączający robi uziemienie, czy pan, który y, przyłącza to, to przyłączenie do domu, robi to uziemienie?
tak naprawdę wychodzi na to, że ani po jednej, ani po drugiej. Ja nie wiem, jak to, nie wiem, no każdy, każdy pan powiedział, że no to zrobi oczywiście, że to nie jest jego działka, a pan z Timbermoona się wkurzył. Wrze bardzo na budowie, jest bardzo dużo panów, jest, jest też pan hydraulik, który się pytał o ważne rzeczy odnośnie baterii, na przykład e, do wanny. Mamy połowę elewacji zrobioną. E, mamy zrobioną jedną ścianę elewacji, jeszcze nie jest zaimpregnowana, więc ona pewnie będzie trochę ciemniejsza. E, mamy rynny, no, mamy piękną skrzynkę elektryczną, piękne rynny antracytowe, kwadratowe. Woda z nich pięknie ścieka, działają, znaczy się. No tak, no i tak jak widać, tutaj mamy komin od kozy. Ja już się nie mogę doczekać, aż będzie taka pogoda i będzie można sobie rozpalić w kominku ciepły ogień i będzie tak przytulnie w domu. To jest jakiś wywietrznik. No ogólnie megaśnie to się prezentuje, megaśnie.
Jest ten taki paseczek antracytowy jeden i moim zdaniem lepiej to wygląda dla przełamania, bo tak to by było tak za, za bardzo moim zdaniem.
Ciekawe, czy on zostanie, bo ja nie wiem, czy na tej opcji my wybieraliśmy go, czy nie.
Chyba zostanie.
Tak, ale pan bardzo miły, hydraulik, pozdrawiamy.
Pan jest super w ogóle, hydraulik i w ogóle ten elektryk.
I pan elektryk też jest super. Więc ogólnie wszystko będzie tak, jak chciałam. No ale wiecie, no ten projekt to, to był taki wstępny, no przecież my nie robimy z nimi wykończenia, więc e, ta zmywarka czterdzieści pięć, no nikt się mnie nie pytał o to, jaką ja chcę zmywarkę, no bo nie z nimi wykończamy. Ale będzie sześćdziesiątka, więc super. A tak, bateria nad wanną, no ale będzie na ścianie na środku. Myślę, że to będzie ładnie wyglądało. Jest ten Geberit.
Gebierit.
<laughs> Jak to się mówi? No, Geberit.
Geberit.
Ger, gerbe, gerberki są na górze i na dole.
Gerberit. Co, co jeszcze powstawiane są te instalacje już są elektryczne.
No.
W sensie gniazdka, puszki są porobione, w sensie nie gniazdka, tylko puszki są powypuszczane.
Tak.
E, rekuperacja już jest też zrobiona.
Nie wejdziemy do środka niestety, ponieważ nie mamy klucza.
O.
Także możemy sobie co najwyżej obejrzeć, co się zmieniło z zewnątrz i możemy sobie e, zobaczyć przez szyby, jakie zmiany zaszły wewnątrz. I moi drodzy, zaszła kolosalna zmiana. Mamy tam dararam!
<laughs>
Mamy nasz ganeczek. To jeszcze nie jest skończona konstrukcja tutaj, mam nadzieję, na dole, ale...
Ja myślę, że oni tak to zostawią.
<laughs>
Bardzo praktyczne schowki tutaj są.
Ale mamy dach, mamy słupy.
No, drewno to jest takie porządne.
Mam nadzieję, ja to już patrzę, co trzeba konserwować i czyścić, gdzie tu są jakaś śrubka jest, może zardzewieć.
Tutaj pan, panowie chyba kabel wypuścili, ale to jest albo do oświetlenia tutaj pod tym ganeczkiem.
A, możliw. Jeszcze do Starlinka prosiliśmy, żeby wypuścili kabel, bo niestety, moi drodzy, ale tego światłowodu to tu nie hu.
Orientowaliśmy się z różnych firm i niestety no, yy, żadna nie podłącza.
No cudownie to wygląda, po prostu jestem zakochana w tym ganeczku.
Tak.
Zakochana jestem. Ja sobie tutaj go o, o coś pnączego tutaj popnączy się, bo tu będzie ściana taka, no nieekspozycyjna, ponieważ tutaj będzie ściana urządzeń.
A?
Dom w środku jest jaki jest. Miejsca y, na schowki nie jest za wiele, więc tutaj będą stały wszystkie praktycznie, <laughs> że to jest od pompy ciepła na pewno.
Co to jest? Aha.
Tu będzie stała jednostka zewnętrzna klimatyzacji, jednostka zewnętrzna pompy ciepła, falownik, bank energii, nie wiadomo co jeszcze, bank energii chyba albo falownik, któreś z tego trzeba zabudować i ocieplić styropianem jakimś, bo to na mrozy to tak nie za bardzo. Przegrzewać się nie będzie, bo to jest północna strona, więc panowie powiedzieli, że okej. Mały pomysł dla firm, które robią jednostki różne klimatyzacji i tak dalej, no to pompę ciepła można sobie zewnętrzną wybrać antracytową, ale już od klimatyzacji jest biała i nie ma takich jednostek czarnych, tudzież antracytowych.
Mhm.
Mamy też, mamy też kraniki. Jakieś takie mało praktyczne. Mamy kraniki z dwóch stron, żeby można było podłączyć węża.
No i zajrzyjmy też do środeczka. Nie wiem, czy to będzie widać.
Podłogówka!
Musimy tutaj stanąć. O. Tak, bo nie mamy klucza.
Zobaczcie. Jak jacyś włamywacze co najmniej.
Tak. Tutaj jest miejsce na kominek. Tego ganku.
A, tylko jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, że nie mamy schodów w jednym miejscu i to mnie strasznie wkurza, bo nie zawarliśmy, nie przemyśleliśmy tego.
No to mów, mów.
Ja nie wiedziałam, że te, to fun-, te fundamenty będą tak wysoko i to też trochę wyszło w praniu, więc tak jakby no też nie można od nas oczekiwać, bo nawet <clears throat> ten ganeczek ma dodatkowy stopień, który ogólnie nie był przewidziany właśnie przez to, że musieli trochę wyżej te fundamenty zrobić, więc dlaczego ode mnie się oczekuje, że ja będę wiedziała, że się podniesie fundamenty, jak nawet oni nie wiedzieli jeszcze, że się podniesie? No, nie wiem, ale nie mamy schodków z kuchni, no i pan Piotrek będzie musiał nam jakoś zrobić je. Ale jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych. Nawet pan Piotrek mi sam powiedział, że wszystko się da, nawet dach w drugą stronę, więc e, liczę na niego po <laughs> prostu, liczę na niego, że jakoś coś tu wymyśli, no.